Siema, z tej strony Artixo i witam was w Five Nights at Freddy's cztery. I dziś spróbujemy przejść trzecią noc oto w tej grze. Więc nie przedłużając, pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę i subskrypcję. No i my lecimy. Let's go. Trzecia noc. Oh. Oczywiście znowu, znowu przedupiłem noc. Tak miałem dwie godziny już pominięcia. Nie wiem, czy tak zawsze już będzie. Kurde, no. Dobra. Ja sobie pod, podgłoszę trochę. Dobra, jest okej. No, słyszałem Foxy'ego już. O nie. Chica. O nie. Bonnie? Nie. Foxy? Dobra, nie, nie wyskoczył. Boże, ty kurwa. Zajban lisie. Oj, oj, szybko, szybko, szybko. Foxy, Foxy. Chica. Okej, nie podchodzą na razie. Dziwne trochę. Dobra, jeszcze raz Foxy. O, o. Bonnie najpierw. Chica. Druga jem. Okej. <clears throat> Było. Bonnie, szybko. Bonnie, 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 dawaj Bonniego. O, jednak nie. Dobra. To jeszcze raz Foxy. O, o! Dobra, muszę, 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 muszę. Yy, ja nie wiem, gdzie podejść, kurna. Yy, chyba Chica. Czy to jest dead? Czy to jest dead? Czy to jest dead? Serio? Nie, Foxy mnie zabija. Foxy mnie zabija. Nie? Kurde! Chica mnie chyba zabija już. Dobra. Jest może szansa jeszcze. Nie wiem, kurde, kto przychodzi. Ten Foxy! Czwarta A M! Nie mogę tego zrąbać. Boniacz, szybko. Okej. Chica. Okej. Foxy. I Fredziaki. Szybko. Foxy. Ale stres już jest. Dobra. Yy, chyba w Bonnie. Chica. Szybko. Jest. O, o! O, o! O, o! O, o! Yy, yy, Boniacz, Boniacz. Foxy, proszę nie zabijaj mnie już teraz. Dawaj szybko. Piąta, piąta jest. Co? Jak on jeszcze... O kurde. Dobra, Fox. Przez Foxy'ego możemy zginąć teraz.
Dobra, jest. Szybko. Yy, Boniacz. Chica. Okej. Jest! Boże, ale stres już był w trzeciej nocy. Mamy to, widzowie. Może czwartą noc też spróbujemy. No bo nie zrobię takiego krótkiego odcinka. Dwa dni pozostały do imprezy. Uff. On nienawidzi cię. Musisz wstać. Możesz wyjść w tym czasie, ale musisz się pospieszyć. Yy, Tom? O, jest! Gdzie jest twoja zabawka? Moja jest, yy, moja to Spring Bonnie. Mój tata powiedział, żeby być bezpiecznym z nim, albo y, coś zrobi z, nim, z jego palcami. Nie wiem, co to pinch. On jest pułapką na palce. Tak powiedział. On powiedział tak, no. I jest ten zasrany Fredbear. Yy, yy, ty lepiej yy, watch out, watch out. They come to... A, że uciekaj stąd, y, uciekaj stąd lepiej. Słyszałam, że y, y, ożywają w nocy. I jeśli ty zginiesz, schowają twoje ciało i nie powiedzą y, nigdy ko- y, nikomu. Y, czemu w, y, wyglądasz na zmartwionego? Y, widzimy się na imprezie. Ha, ha, ha. A, tu już byłem, dobra. To teraz tu idźmy. Yy, czy ty nie jesteś yy, tym dzieckiem, które zawsze chowa się yy, pod stołem i yy, yy, płacze? Ha, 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 ha. Yy, nikt nie jest przestraszony. Czemu ty jesteś? Yy, bądź by... Yy, s, yy, Boże. Przestań być ba bachorem takim. Jest tu Fredbear znowu w kanałach tych. Normalnie Pennywise.
Jest jakiś dzieciak z balonem. Eee, czy idziesz na y, imprezę? E, wszyscy idą na imprezę. Ej, y, czekaj. Y, ty też idziesz. To twoje urodziny. Ha, ha, ha. Dobra, dalej idziemy. I znowu ten Fredbear. Okej. I tu, tu znowu. O, to jest... Y, bądź bezpieczny. Y, Boże. Y, be careful. No wiem, co to znaczy, ale zapomniałem, kurna. Y, bądź bezpieczny, dobra. No. Zasrany Fredbear wszędzie jest. O, i tu mangle jest. Zepsuta. To jest nasz pokój, ale myślę, że idziemy chyba tu gdzieś mamy iść. Nie? Może do pokoju? Faktycznie. O Boże! Ty chuju jebany. Zasrany Michael Afton. Jutro jest inny dzień. Dobra, i oczywiście zabawa z plusztrapem. Klasyczek, klasyczek już. Mam mało czasu bardzo. Czasu. To jest wykonalny? W ogóle teraz? Ty chuju! No to chyba się mi pierwszy raz nie uda ta zabawa. No co to, co, co to ma być? Co to ma być? O, dziesięć sekund na pewno mi się uda. Nie, ty frajerze, ty frajerze. Too bad. No. Dobra, czwarta noc. Spróbujemy, spróbujemy. Spróbujemy zrobić. A jak się nie uda, to w następnym odcinku. Dobra. Foxy'ego nie możemy dopuścić do szafy.
Nie! Kurde! O! A w ogóle sorry, że się nie odzywam, ale się skupiałem po prostu. O! Walona Chica, kurde. Dobrze, widzowie. Więc to by było na tyle w tym odcinku. Przeszliśmy trzecią noc. Yy, nie udała nam się zabawa z Plushtrapem. Niestety. Yy, to więc pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę i subskrypcję, już mówiłem. No i widzimy się w kolejnym odcinku. Narka!